Dzień dobry.
Zaczynamy.
Witamy Was serdecznie w nowej serii programów, w których będziemy rozmawiali na temat sztucznej inteligencji, generatywnej sztucznej inteligencji. Jesteśmy tutaj jako znamai.pl, tworzymy materiały, kursy informacyjne, jak również i dzielimy się wszelką wiedzą związaną z tym, jak AI pomoże nam w codziennym życiu. Magda, ekspert od AI, ja jestem Adam, nie wiem, co tu robię, ale się to okaże niedługo. Jesteśmy razem po to, żeby odpowiedzieć na podstawowe pytanie, czyli jak zacząć z AI. No i właśnie, Magda, jakie były Twoje początki, jak zaczęłaś z AI?
Zawsze byłam odpowiedzialna za marketing, więc jak się dowiedziałam, że weszło coś takiego magicznego jak ChatGPT, który może mi pomóc w pisaniu treści, ale nie tylko, też w burzy mózgów, na przykład na jakieś strategie marketingowe, plany marketingowe, no to zaczęłam z tego korzystać, ale na początku to nie powiem, żebym była jakoś tam bardzo zadowolona, gdyż te odpowiedzi, wydawało mi się, że jestem mądrzejsza od tego czata GPT wtedy.
Oczywiście, a taka jest prawda, więc ja myślę, że każdy z nas jest mądrzejszy od zwykłej maszyny, ale myślę, że do tego elementu dojdziemy. A co więcej, będziemy dla Was mieli specjalny dodatek, mianowicie Albercika, który jest asystentem Magdy i który odpowiada na wszystkie możliwe pytania i zademonstrujemy, jak te pytania i odpowiedzi wyglądają. Ale podsumowując, początki z AI Magdy były takie, że wykorzystywała je po prostu do tego, żeby ułatwić sobie pracę. Tak?
Tak, dokładnie tak.
Dobrze to rozumiem? Ja widzę to w taki sam sposób. Od zawsze jestem fascynatem zarabiania pasywnego, czyli szukania sposobu na to, żeby to pieniądze pracowały na nas, a nie my na pieniądze. I od momentu, w którym AI jest szeroko dostępne, zaczęło to otwierać zupełnie nowe możliwości wobec tego, co było wcześniej. Mam wrażenie, że ucięło to tak naprawdę potrzebę współpracy z całym zespołem ludzi. AI na obecną chwilę może być jednocześnie grafikiem, copywriterem, może współtworzyć strategiczne plany, a nawet tworzyć całą treść, którą chcemy następnie publikować.
Mhm.
Też tak to widzisz?
Tak, i zdecydowanie to ułatwia tym mniejszym firmom, bo w końcu powstało coś, co daje szansę tym mniejszym rozwinąć się praktycznie na takich samych zasadach, z tymi samymi zasobami, co giganci, którzy mają jakieś niebotyczne budżety. No teraz mają do dyspozycji sztuczną inteligencję, która może za nich zrobić naprawdę bardzo dużo.
No mówiąc o małych firmach właśnie, każdy z nas pracowało w koncernach światowych, zajmowaliśmy się tematami zarówno marketingu, jak i sprzedaży. No i mieliśmy rzeczywiście zawsze sztab ludzi do tego, czasami agencje nawet całe zewnętrzne, czy też w centrali funkcjonujące zespoły ludzi, którzy potrafili odpowiedzieć nam na pytanie, pomóc albo zrozumieć, gdzie i w czym powinniśmy, w którym kierunku powinniśmy pójść.
Mm.
Każdy z nas zarzuciło tego typu drogę po to, żeby rozpocząć tak naprawdę przygodę z własną przedsiębiorstwem.
Tak, dokładnie.
Nie jest to droga łatwa, trzeba powiedzieć, chyba dla każdego, kto oczekuje, że efekty przyjdą natychmiast. Wydaje mi się, że trzeba powiedzieć, nie jest to aż tak proste. Nie ma magicznej różdżki, magicznej drogi, żeby coś osiągnąć, ale konsekwentnie dążąc do realizacji swojego celu, widzimy, że przynosi to efekty.
Tak, dokładnie.
Jak ty oceniasz swoją tą drogę?
Ja również miałam zawsze agencję, miałam zawsze ludzi i wiesz, i to było tak, że jak ja postanowiłam w pewnym momencie, mówię, dobra, albo teraz, albo nigdy. Idę na swoje, no bo przecież ja, marketingowiec, mając 60 lat kiedyś tam, no kto mnie będzie chciał zatrudnić, tak? Młodzi mnie wygryzą. Dobra, więc teraz idę, buduję swoje, żeby zapewnić sobie bezpieczną, stabilną emeryturkę. No i tak też uczyniłam. No i co się okazało? Jakby budzę się w kompletnie innym świecie. Muszę sama stworzyć grafikę, muszę sama się nauczyć, jak prowadzić social media, no bo muszę zbudować markę osobistą tam, muszę wiedzieć sama nagle, jak montować wideo i tak dalej, i tak dalej, jak pisać te treści. Oczywiście umiem sama stworzyć strategię, gdyż tym się wcześniej zajmowałam, ale wykonanie jej, no to już jest trochę trudniejsze, tak? I trzeba samemu nagle wszystko zrobić i jeszcze się troszeczkę znać na księgowości.
<laughs> To prawda, podatki płacić trzeba. Nikogo nie namawiamy, żeby tego nie robić.
Trzeba.
Najlepiej do tego wykorzystać biura księgowe. Ale wracając do tego zespołu, o którym mówiłaś, rozumiem, że zamiana zespołu ludzi w organizacji dużej do takiego zespołu wsparcia w małej organizacji to jest sztuczna inteligencja.
I tylko. I właściwie gdybym nie miała szczęścia żyć w tych czasach, że jest sztuczna inteligencja, ona się dopiero rozwija. Gdyby nie ten moment, jakby no w naszej ludzkości tak naprawdę, możemy to tak nazwać, to nie wiem, czy bym się odważyła, no bo byłabym świadoma tego, że potrzebuję dużo większe zasoby finansowe, żeby wystartować z czymś.
Myślę, że porównać to można do tego, kiedy Google wchodził ze swoimi reklamami. W pierwszych, nazwijmy to, historii mediów, każdy chciał reklamować się w telewizji i te przysłowiowe reklamy przy wiadomościach bądź innych programach informacyjnych za miliony złotych i dolarów były zawsze takim rozwiązaniem na promocję firmy. W momencie, kiedy pojawił się Google, wyszukiwarka Google, nagle ta koncepcja długiego ogona i tanich reklam dla małych firm lokalnych, funkcjonujących tak naprawdę tutaj wokół nas, okazała się możliwa do tego, żebyśmy mogli rozwijać małą przedsiębiorczość. Teraz chyba następuje ten etap 2.0, czyli powstanie sztucznej inteligencji, gdyż jak wiemy również zmienia się sam ChatGPT, o którym będziemy za chwilę mówić. Czyli nie tylko to, że małe firmy bądź w ogóle firmy mają szansę zafunkcjonować, obecne czasy dają nawet marce osobistej szansę do tego, żeby funkcjonować, tworzyć, tak naprawdę też zarabiać na tym.
Tak, dokładnie tak.
Czyli media społecznościowe. Ale mówiąc o sztucznej inteligencji, tak naprawdę mówimy o generatywnej sztucznej inteligencji, czyli narzędziu typu ChatGPT.
Mhm.
To jest narzędzie, które poznawałaś od tych 2 lat. Jesteś ekspertem certyfikowanym w tworzeniu treści na ChatGPT.
Tak.
Super. Nie wiem, czy jakby tego typu treści zauważasz, że zmieniły sposób twój korzystania z ChatGPT?
Moje doświadczenie jest takie, że masa ludzi oczywiście wie, co to jest ChatGPT, wie, że może tam wejść, zadać pytanie, poprosić o napisanie czegoś, ale jest absolutnie niezadowolona z jakości jakby tych odpowiedzi, więc w czym to może tak naprawdę pomóc? To tylko zjada czas de facto.
Czyli jakość odpowiedzi jest uzależniona od jakości zadanego pytania.
O tak, zdecydowanie.
Natomiast w jaki sposób tak naprawdę widzisz, że czat zmienia ten sposób funkcjonowania? To znaczy, czy ja jestem w stanie zarobić na AI?
No tak, a wiesz co? A możemy teraz nawet zrobić taki mały eksperyment i tutaj pokażmy wszystkim. Ja swojego czata GPT nazwałam Albert. Nie wiem dlaczego, tak podoba mi się po prostu takie imię.
I Albert będzie częścią wszystkich naszych odcinków, także witamy Alberta w programie.
Albert, witamy Alberta w programie, zaprosiliśmy go tu, żeby towarzyszył nam przez te wszystkie odcinki. Ja też poprosiłam Alberta, żeby zwracał się do mnie po imieniu, także on na pewno jak usłyszy mój głos, to sami zresztą zobaczycie, że tutaj przejdźmy do demonstracji, czyli co my się...
Chodźmy pokaż, jak działa Albert.
A w ogóle zróbmy jeszcze taki eksperyment. Ty swoim męskim głosem zapytaj się Alberta.
Mogę już pytać?
Nie, ja teraz wciskam taką magiczną ikonkę i czekamy sekundkę, aż się...
Cześć Albert, powiedz mi, w jaki sposób mogę zarobić pierwszy milion złotych w ciągu roku?
Magdusiu, zrobienie pierwszego miliona w rok wymaga strategii. Po pierwsze, wybierz niszę, w której jesteś ekspertem.
To jedno.
Może to być edukacja w zakresie AI dla biznesu, skoro masz już doświadczenie w tej dziedzinie. Następnie stwórz ofertę konsultingową lub kurs online, która dostarczy realną wartość. Kluczem jest skalowanie, tym większe szanse na osiągnięcie celu.
Dzięki, Albert. Nie jestem Magdą, ale z jakiej okazji odpowiedziałeś do mnie Magdusiu?
Już będę zwracać się poprawnie.
<laughs>
Czy jest coś jeszcze, w czym mogę pomóc?
Tak, Albercik, teraz jak będziesz słyszał męski głos, który do ciebie mówi, to mówi do ciebie Adam i możesz do niego się zwracać Adam albo Adaś. A jak będziesz słyszał damski głos, który do ciebie mówi, to będę to ja, Magda. To wtedy zwracaj się do mnie Magda albo Magdusia i zaktualizuj swoją pamięć.
Robimy test numer 2.
Adam, czy jest coś, w czym mogę Ci pomóc?
Yes! Działa. Tu widzicie właśnie, w jaki sposób można nauczyć sztuczną inteligencję, nauczyć czata GPT Zarówno pewnego rozumienia treści naszej firmy, naszej rzeczywistości i tego, co chcemy i w jaki chcemy sposób osiągnąć.
Działa.
On jest bardziej spersonalizowany. Nie będzie więc on poszukiwał informacji ogólnych, tak jak zadać pytanie, jak zarobić 1 000 000 złotych w rok. I to samo pytanie zadaliśmy tutaj trzem narzędziom. Jeden to był Albercik, drugi to jest ChatGPT w wersji bezpłatnej, trzeci Copilot, czyli narzędzie Microsoftu i Gemini, czyli narzędzie Google'a. Każde z nich przedstawiło nam swoje sposoby na to, żeby pomóc nam w zarobieniu miliona złotych. Każdy z nich wrzucimy tak naprawdę w postaci linku pod filmem, żebyście mogli również ocenić, czy każde z tych narzędzi pokazuje to inaczej, bądź ma inne spojrzenie na ten problem. W naszej ocenie, porównując te odpowiedzi, zauważyliśmy, że Albercik pokazał odpowiedź najbardziej dopasowaną do tego, co jest w tym wypadku moje, nie Magdy, <laughs> doświadczenie i to, w jaki sposób zarobić powinniśmy.
Ale no tutaj daliśmy taki przykład, kiedy Albert, on pamięta, kim ja jestem i wie, w czym ja się specjalizuję. Natomiast równie dobrze mogliśmy zacząć: Albert, nie mamy żadnego doświadczenia, na niczym się nie znamy, powiedz, co możemy zrobić, żeby do końca 2025 zarobić pierwszy milion, na czym, podpowiedź nam, jaka nisza jest wzrostowa i tak dalej, i tak dalej.
Tak jest.
I w ogóle tak płynnie przechodząc jeszcze z tego tematu, to jeszcze warto zaznaczyć, że OpenAI zapowiada w grudniu, to jeszcze nie jest 100% potwierdzone, ale oni już zapowiadają, że w grudniu tego roku wypuszczą już ChatGPT-5 i ten ChatGPT-5 będzie miał zdolności przewidywania przyszłości, czyli będzie umiał przeanalizować trendy, żeby na ich podstawie przewidzieć krok następny. To będzie...
Czyli obecnie, jeżeli ChatGPT jest poproszony o przeanalizowanie trendów, mówi nam to, co widzi na obecną chwilę, tak?
Tak, tak.
Czyli że one pokazują, że nie wiem, rośnie, tak jak słyszeliśmy tutaj możliwość zarabiania na kursach online. Natomiast rozumiem, że ChatGPT w wersji 5 powie nam, że następnym krokiem może być.
To będzie taki totalny game changer.
Natomiast wydaje mi się, że to, co dzisiaj zaprezentowałaś, pokazałaś, jak można rozmawiać z własnym asystentem czata GPT, pokazuje też sposób, w jaki będziemy korzystali w przyszłości z tego narzędzia, gdyż obecnie tak naprawdę nawet do języka powszedniego weszło takie powiedzenie wygoogluję coś na temat restauracji, pogody, bądź też jakiegokolwiek innego elementu, którego nie znam. Rozumiem, że na obecną chwilę dokładnie to samo robi ChatGPT i w wersji takiej, który będzie asystentem głosowym, obecnie płatnym, pewnie w przyszłości będzie to również w wersjach bezpłatnych, Zastąpi on tak naprawdę Google'a.
No, OpenAI wypuściło funkcję w czacie GPT wyszukiwanie sieci, co jest wielkim zagrożeniem dla Google'a, dlatego że już w tym momencie każdy, który ma płatną wersję, a za parę tygodni każdy, nawet w bezpłatnej wersji, będzie mógł korzystać właściwie z przeglądarki Google bezpośrednio w czacie GPT. Ja jeszcze teraz już mogę zademonstrować Tobie i Wam wszystkim, co byś chciał sprawdzić.
Chciałbym sprawdzić pogodę na przyszły tydzień w miejscowości Milan.
Cześć Albercik, chciałabym sprawdzić pogodę na przyszły tydzień na miejscowość Mediolan we Włoszech. Możesz mi podać prognozę pogody?
Prognoza pogody na przyszły tydzień dla Mediolanu. Środa 6 listopada, pochmurnie, temperatura od około 15 stopni w ciągu dnia do 6 stopni nocą.
Dziękujemy, Albercik.
Czwartek 7 listopada,
Ale w taki sam sposób mogę zapytać o rekomendowane restauracje, czy też o miejsca do zwiedzenia w danym mieście, czyli to, co w tej chwili tak naprawdę wpisuję w Google.
Tak. Tak.
Może poświęcimy jeden odcinek temu, żeby pokazać, jak to działa w praktyce.
Mhm.
Zobaczymy, wybierzemy kilka ciekawych aspektów i pokażemy, w jaki sposób zmieni to tak naprawdę paradygmat funkcjonowania firm w przyszłości, tych, które będą wyszukiwane i w jaki sposób przygotować się do tego, aby nadal być na jednym z pierwszych pozycji, tak jak wszyscy walczyliśmy jako ci, którzy mają być na pierwszej pozycji wyszukiwania w Google, jak najczęściej pojawiać się w sugestiach odpowiedzi czata.
Dokładnie. I tu będzie taka sama walka o to, żeby on proponuje 4-5 pierwszych jakichś tam propozycji, żeby się pojawić w tej pierwszej czwórce czy piątce zaproponowanych usług, produktów, sklepów, czegokolwiek.
Będzie nasz następny odcinek. Jednocześnie, jeżeli którykolwiek z Was chciałby poznać, w jaki sposób stworzyć takiego własnego Albercika, prosimy, zostawcie komentarz na Instagramie Magdy, po to, żeby dostać dostęp albo do konsultacji, bądź też dostać materiały, które pokazują, w jaki sposób takiego asystenta stworzyć można na własne potrzeby. Jest to super zabawa, ale też i coś, co pozwala Wam naprawdę zarobić dodatkowo pieniądze.
Tak. Wy też możecie komentować pod filmem na YouTube. Dajcie suba, <laughs> łapkę w górę, lajki, komentujcie.
Suba, lajki i komentujcie.
No jesteśmy tutaj dla Was.
Widzimy się za tydzień. Dziękujemy Wam serdecznie i zapraszamy do poznawania większej ilości treści na temat sztucznej inteligencji. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.